Zarobiłam 1600 zł na podróży do Gdańska. Ja ogólnie mam gigapecha. Nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żebym chociaż 10 zł znalazła na ulicy. Bardziej to ja je zgubię. Nawet nie 10, tylko 1000. Ewentualnie wdepnę w jakieś gówno, potem rozdepnę po całym dywanie i trzeba potem dywan do prania i wydać kolejne pieniądze. Dlatego raczej takie sytuacje mi się nie zdarzają. Ale ostatnio, słuchajcie, zarobiłam prawie 1600 zł na podróży na imprezę do Gdańska i z powrotem. A jak to się stało? Jechałam na urodziny. No i wiadomo, impreza imprezą. Potem wracam pociągiem następnego dnia. Ja jeszcze na lekkim kacu, najchętniej bym to odespała. Zbliża się stacja Warszawa Centralna, czyli tam, gdzie mam wysiąść. Patrzę, że na ziemi leżą jakieś papierki. Mówię, no nie, jeszcze syf zostawili. A tu patrzę, że leży jakaś butelka. Ale chwila, obok tej butelki coś leży. Ja patrzę, a to okulary. Okulary nie byle jakie. Okulary z Balenciagi. I słuchajcie, myślałam, że to ja będę musiała sprzątać zaraz ten pociąg, bo na fotelu zostanie brązowa plama. Prawie się zesrałam, jak zobaczyłam, że leżą tam okulary z Balenciagi. One aktualnie kosztują jakieś 1600 zł. Więc nie to, że przeżyłam fajną imprezę, to jeszcze zarobiłam pieniądze. Nigdy taka sytuacja mi się nie zdarzyła, to był jeden raz i mam nadzieję, że nie ostatni. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, jak przebiegła cała podróż albo zobaczyć tą imprezę, to możecie wbić na mój kanał, bo tam właśnie jest film. A dlaczego nie oddam tych okularów chłopakom? Bo wysiedli koło dwie stacje wcześniej i jeśli jakimś cudem to obejrzą, to niech napiszą do mnie, w razie czego zwrócę ci te okulary, tylko musimy podać wszystkie informacje.